Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, zabezpiecza auto skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz FanFaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan to jest motodziennik w poniedziałek, a to oznacza, że przed nami spora porcja nowości i aktualności. Ze dwa miesiące temu, gdy pojawiły się cenniki Citroena C3, postawiłem dość śmiałą tezę, że francuska marka po latach błądzenia we mgle w poszukiwaniu tożsamości zrobiła krok w stronę daci. Choć nikt tego wtedy nie powiedział wprost, C3, auto jakby nie patrzeć z segmentu B, została wyceniona w taki sposób, by nawiązać rywalizację cenową z dacią. Najtańszy egzemplarz z silnikiem 1200 100 KM i skrzynią szóstką wyceniono na 71 tysięcy, a dziś cena jest jeszcze o 3 tysiące niższa. I o ile najtańsze Sandero z nieco słabszym silnikiem i skrzynią piątką można kupić za 63 tysiące, tak wersja stukonna już z gazem jest o 3 tysiące droższa. Moja śmiała teza, że oto po latach szukania marka Citroen znalazła przystań i cumuje jako konkurencja Daci dość szybko znalazła potwierdzenie. Dyrektor generalny Citroena potwierdził to w wywiadzie i wspomniał, iż jest dumny, że marka Citroen to marka popularna. To trochę na wyrost było, bo sprzedaż przez ostatnie lata wyraźnie spadła, w czym spora zasługa bałaganu w ofercie i wspomnianego braku pomysłu na siebie, ale w dobrą stronę to idzie. Szkoda, że zapomnieli o historii, o wspaniałych zawieszeniach Hydro, ale lepsza nisza budżetowa niż silenie się na pseudo-luksus czy prestiż jak w przypadku DS. A czemu o tym wspominam? Bo w cennikach pojawił się model C3 Aircross. Wyraźnie większy, czy raczej dłuższy i bardziej proporcjonalnie narysowany niż poprzednik, który przyzwoicie jeździł, ale wyglądał jak nadmuchany. A to jest przyjęte dla oka i występuje w wersji siedmioosobowej, tak jak dacia Jogger, choć daćka jest o zauważalne 15 cm dłuższa i ma ponad 20 cm większy rozstaw osi. Za to cena jest zbliżona, bo rumuńskie auto kupimy za 80 tysięcy z silnikiem 1.0 i fabryczną instalacją LPG, a za C3 Aircross trzeba dać 3000 więcej. Jeśli porównamy wymagające dopłaty wersje 7 to różnica jest już znacznie większa. Daczka 85 tysięcy, Citroen 96 i nadal w Joggerze będzie LPG. I to są przyzwoite ceny. Bo zwykła panda, nie grande. Ta zwykła stara z 70-konnym silnikiem wyceniona jest na 73 tysiące, a to szaleństwo. Ale jak wspomniałem, w dobrą stronę to idzie. Meganka Sedan za 88 tysięcy, i podobno Hyundai się szykuje do skoku cenowego z Elantrą i spróbuje powalczyć. Zmieniamy temat i e kontynent. Ford nieco się na elektrykach sparzył i chyba szykuje nowe rozdanie. Na corocznym spotkaniu dealerów w Las Vegas szef koncernu pokazał i zapowiedział nowego Mustanga Mach 4. Będzie to auto czterodrzwiowe, już kilka lat temu szkice krążyły po sieci, jednak wtedy miało to być auto elektryczne. A teraz? A teraz nie wiemy, ale najbardziej prawdopodobna jest moim zdaniem uniwersalna platforma umożliwiająca zastosowanie zarówno elektrycznego jak i spalinowego napędu. I nie jest wykluczone, choć to tylko moje spekulacje, że czterodrzwiowy Mustang nie będzie autem premium za 65 tysięcy dolarów minimum, że raczej będzie to duchowy następca Fuszyna, czyli Forda Mondeo. Kolejne ciekawostki z Forda to Baja. Prawdopodobnie będzie to fabrycznie podniesiona wersja Mustanga, tego zwykłego, fabrycznie przerobiona na auto utrenowione, a więc na oponach HT i pewnie z jakimiś dodatkami typu snorkel, koło zapasowe na dachu itd. I to też jest świetna wiadomość, zapewne inspirowana ogromnym zainteresowaniem, które wzbudziła 911 w wersji Dakar kiedy, co i za ile. Jeszcze rzecz jasna nie wiemy, ale być może, być może Ford znowu będzie budował ciekawe samochody. Toyota teraz. Jedni powiedzą, że to największy hamulcowy rozwoju elektromobilności ostatnich lat, inni, że jeden z ostatnich głosów rozsądku. Czas pokaże, kto miał rację, ale. Chyba już trochę pokazał. Co ciekawe, Toyota nie chce być kojarzona wyłącznie z autami hybrydowymi czy wodorowymi, co na ten moment jest chyba pieścią przeszłości, ale też samochodami powiedzmy sportowymi, wręcz wyczynowymi, by wspomnieć o Jaris czy Koroli Gier, albo Suprzej Gier 86, co jest w dzisiejszych czasach delikatnie mówiąc podejściem egzotycznym. A to nie koniec. Toyota pracuje nad nowym silnikiem spalinowym, przeznaczonym do aut z dopiskiem GR z przyszłości. Silnik ten ma mieć 2 litry pojemności, w wersji drogowej 400 koni, w autach przeznaczonych do sportu nawet 600 koni i to bez hybrydy, która w cywilnych odpowiednikach być może się pojawi. O jakie konkretnie modele chodzi jeszcze nie wiemy, ale japońska prasa spekuluje, że w przygotowaniu jest następca modelu MR2. Będzie to Roadster z napędem na cztery koła i silnikiem po środku oraz Celica kolejnej generacji. Będzie ciekawie, a dodatkowe skojarzenie z nowym silnikiem Toyota jest takie, że być może będzie on dostępny również w Mazdach i Subaru, skoro obie marki są w technologicznym sojuszu z Toyotą. A skoro o maździe wspomniałem, kilka miesięcy temu japońska firma zapowiedziała nową szóstkę, tak jakby. Będzie to model EZ6, auto elektryczne albo elektryczna ze spalinowym generatorem prądu oraz chińskie, bo to samochód budowany przez Chang'an. Cztery miesiące temu oficjalna wersja była taka, że auto będzie dostępne wyłącznie w Chinach. Dzisiaj wiemy już, że trafi również do Europy. Prawdopodobnie w podobnej do chińskiej specyfikacji, czyli z akumulatorem 60 albo 70 kWh, 215 albo 255 koni. Napęd na jedno oś, co nie brzmi szczególnie zachęcająco i chyba z góry można założyć, że to się na naszym kontynencie dobrze sprzedawać nie będzie. Natomiast dobrze wyceniona odmiana z Range Extenderem może nieco na bo takich aut na rynku nie ma. Pytanie, czy nie ma ich dlatego, że nikt ich nie potrzebuje, czy też dlatego, że nikt jeszcze nie wpadł na to, że są potrzebne? I pytanie to zostawimy na razie otwarte. A wracając do elektrycznych aut z segmentu D wielkości pasata, to w lutym 2022 roku dostaliśmy sporą porcję informacji o projekcie Volkswagena o nazwie Trinity. I było to coś więcej niż tylko jeden model nowa skalowana platforma podłogowa co samo w sobie nie jest niczym nowym MQB jest przecież czymś takim ale przy okazji wszystko zmieniono, tak żeby było szybciej. 25% szybciej w przypadku projektowania nowego samochodu, nowego modelu i 10 godzin szybciej już na taśmie w fabryce w trakcie produkcji. Pierwszym flagowym modelem miało być auto będące elektrycznym odpowiednikiem wspomnianego Passata. Nazwy, które pojawiły się w przestrzeni to iDivision albo właśnie Trinity. Ale projekt dosłownie kilka miesięcy po powyższych deklaracjach złapał obsuwę i miał się pojawić w 2028 roku. A teraz wiemy, że nie pojawi się wcześniej niż w roku 2000. 32. A to taki szmat czasu, że chyba możemy o aucie zapomnieć, ale niekoniecznie o platformie, która zostanie wykorzystana do zbudowania elektrycznego golfa. Tak, golfa, ale też nie prędko, może za 4, może za 5 lat. I na koniec dwie informacje dotyczące marek raczej niszowych, aczkolwiek pożądanych. Lamborghini pokazało światu nowy model. Jest to następca Huracana, który to zastąpił Gajardo. I jeden i drugi produkowane były przez 10 lat. Gajardo od 2003, Huracan od 2013 roku. Ale ten czas leci, prawda? I przyszła pora na następcę. Oto on, Temerario. W odróżnieniu od wcześniejszych konstrukcji centralnie umieszczony silnik ma 8 a nie 10 cylindrów, ma on 4 litry pojemności i ciekawostka. W lambo nie poszli na łatwiznę. Nie jest to ten sam silnik co w URUSie czy Audi, ale zbudowali własną jednostkę, która kręci się do 10 tysięcy obrotów na minutę. I rzecz jasna, wspomagana jest dwiema turbosprężarkami: 800 koni, 730 Nm. A to nie koniec, bo Temerario jest hybrydą plug-in. Ma trzy silniki elektryczne, dwa z przodu. Na prądzie jest to więc auto z napędem naprzód. Trzeci. Pomiędzy silnikiem a skrzynią. Łączna moc to 910 koni. Auto waży niestety 1700 kg, jest ponad 200 więcej niż hurakan z V10, ale jest szybsze. Czas potrzebny na osiągnięcie setki to 2,7 sekundy. Prędkość maksymalna 340 km na godzinę. Wszystko fajnie, ale ta hybryda plug-in to trochę piz na wodę. Akumulator jest malutki, ma niecałe 4 kWh, a prawdopodobny zasięg na samym prądzie to jakieś 2 3 km. Natomiast chyba nie o to chodziło o dodatkową moc i niższe zużycie paliwa. Dokładnych danych na stronie Lambo nie znalazłem, a szukałem. Jedynie informacja, że emisja CO2 w porównaniu z hurakanem została zredukowana o 50%, czyli spalanie zapewne. Podobnie stawiam na jakieś 12-14 litrów na 100 km. Cena też nie została ujawniona, ale zapewne będą to okolice 330-350 tysięcy euro, a więc to 100 tysięcy więcej niż za odchodzący do przeszłości model. Więc jeśli ktoś uzbierał właśnie na hurakana i nie zdążył zamówić, no to sorry, trzeba zbierać dalej. Jeszcze McLaren na koniec. To relatywnie młoda firma założona w 1989 roku i jeszcze do niedawna z niewielkim dorobkiem, jeśli chodzi o seryjne, czy raczej z homologacją drogową. Był model F1 w latach 90. potem cisza, aż do roku 2012, kiedy to do sprzedaży trafił model MP412C, a potem kolejne. I co ciekawe, auta te zostały bardzo ciepło przyjęte i nikt nie kwestionował faktu, że wycenione są na równi z Ferrari czy Lambo a tak naprawdę niosą za sobą zdecydowanie inną historię. I tak jak Lambo czy Ferrari w końcu wypuściły suwa i nie żałują, tak i na McLarena przyjdzie niedługo czas. Czy będzie to auto dwu- czy drzwiowe czas pokaże. Na razie dobrze poinformowane źródła przekonują, że firma raczej nie będzie inwestowała we własną platformę, tylko kupi gotowe rozwiązanie, prawdopodobnie od BMW. Podobno nie ma rynku na elektryczne SUVy w cenie 400-500 tysięcy dolarów, więc auto będzie hybrydowe. Być może doładowywane z gniazdka. A czego nie będzie? Pojawiły się plotki, że McLaren planuje coś tańszego niż otwierający cenniki model Artura, ale zostały one szybko zdementowane. Oczywiście miałem okazję pojeździć i Gallardo, i Hurricanem, miałem też okazję i to dość długo pojeździć różnymi McLarenami i to jest dla mnie mistrzostwo świata to jak te samochody zostały zaprojektowane od strony technicznej. Nieziemsko fantastycznym przeżyciem jest to, że tam słychać i czuć każdy mechanizm, każdą przekładnię, to co dzieje się w tym aucie w trakcie zmiany biegów, w trakcie rozpędzania, jak to wszystko Czujemy, jest to absolutnie niepowtarzalne. Ale jeżeli chodzi o to, jak samochody wyglądają na zewnątrz, no to w moje poczucie estetyki niestety bardziej trafiają samochody włoskie, Ferrari bądź Lambo. To wszystko na dziś. Pięknie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek już w środę. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.